Ech, witam, jest wtorek, drugi, e, <laughs> drugiego, e, drugiego, no. <laughs> Grudnia. Drugiego grudnia, proszę Państwa, ja dostałem jakieś blokady. Jedziemy w dół ulicą, która nazywa się Avenue Road. Tam na wprost jest e, siedziba legislatury prowincyjnej. Tam się zaczyna Queen's Park Crescent ulica i dalej potem jest University Avenue, ale tu jesteśmy na ulicy Avenue Road. Kiedyś to było normalnie. Trzy pasy w każdą stronę. Czasami był ruch, czasami nie. Z reguły przejeżdżało się dosyć gładko. Poza godzinami szczytu można było tutaj na chwilę stanąć, coś w sklepie odebrać, czy coś takiego. Jakichś większych problemów nie było tutaj specjalnych. No i to oczywiście musieli zepsuć, nie? No teraz są dwie linie, jest parking taki bardziej na stałe, no i oczywiście drogi dla rowerów są. Rowerów mało tu jeździ, szczególnie zimą. Natomiast ruch się lubi zatykać teraz. Oczywiście na wprost też jest ograniczony ruch. Cały czas jest budowana linia metra tutaj pod ziemią w tych okolicach. To jest po prawej stronie jest Royal Ontario Museum, czyli nasze muzeum największe tutaj w Toronto, jakie mamy, królewskie tak zwane. Na wprost jest wcześniej wspomniana siedziba parlamentu prowincji Ontario. Jest dosyć ładnie, takie ma to swój charakter jakiś. Te budynki są dosyć stare, mają jakiś taki swój styl, ja nie znam się na architekturze, ale jest tu dużo przestrzeni, jest tak do zniesienia wręcz. Tutaj po prawej stronie jest Uniwersytet Torontoński. Nie wiem, ale ma sporo, chyba, nie wiem, kilkadziesiąt budynków tutaj jest w sumie wszystkiego razem tego uniwersytetu. Mniejsze i większe, różne wydziały są. Mają swoje budynki całe niektóre.
No, nie jest, nie jest tu źle. Poza tym, że ciągle coś kombinują z ruchem drogowym. Także to jest, to jest jedna zła rzecz. No cóż, żeby... Ja nie mam nic przeciwko temu, drogi dla rowerów, jakieś takie rzeczy. Tylko żeby to było używane, a nie kosztowało, kosztuje majątek, żeby to utrzymać, zrobić i utrzymać, a, a potem nikt nie jeździ, nie? Jest używane może w dziesięciu procentach czy coś takiego, a przecież dziewięćdziesiąt procent ludzi po, po tym mieście przemieszcza się samochodami dalej. Nie tylko chodzi o pracę przecież. Chodzi o całą armię różnego rodzaju dostawców, czy techników, czy jakichś hydraulików, elektryków i innych sprzedawców czegoś tam, prawda? Także na pewno jest to bardziej skomplikowane niż oni nam wmawiają tutaj. I te ciągłe ograniczenia po prostu, no niestety mają wpływ na gospodarkę, a jest źle w tej chwili.